W poniedziałki, środy i piątki od godziny 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny 9:15 temat dla reportera.
No to rozpoczynamy dzisiejszy temat dla reportera. Jak w każdy poniedziałek, środę i piątek, kiedy tu jestem, pytam się o obecność. W sensie sprawdzamy, otwieramy dziennik. Kasia Prałat-Idzik.
Jestem.
Leszek Wspaniały.
Jestem, co zrobisz, jak skończy się rok szkolny?
<laughs> Będzie kontynuował.
Nie ma czegoś takiego, jak skończy się rok szkolny.
No, nie chodziłeś do szkoły chyba.
Nie ma. <laughs> Nie ma urlopu.
Ale w przedszkolu nie ma urlopu, a też chyba sprawdzają obecność.
No właśnie, my jesteśmy jak w przedszkolu i w żłobku po prostu, Leszek, no.
To co, zaśpiewaj domowe przedszkole.
Na stole. Nie mogę powiedzieć, co tam na stole. Dobra, ale odebrać telefon mogę jak najbardziej.
Dawaj.
Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Słuchamy.
Ja z taką prośbą, z taką skargą na naszą polską pocztę.
Nie.
Naprawdę. To już przechodzi ludzkie pojęcie, co się wyprawia, co nasi listonosze.
Też pani zostawiają awizo, jak pani jest w domu?
Bartek, poczekaj, daj się wypowiedzieć.
Tak, tak. Ludzie siedzą w domach, a wiza są powtórne po tygodniu, a to jest jedna sprawa. Jeżeli ktoś nie odbierze w ciągu 2 tygodni, a ma pilną sprawę, to ta sprawa się przedawnia i jest problem dla ludzi.
Mhm.
Nie wiem, zero odpowiedzialności ci listonosze mają. Zero. Skargi idą. Panie w okienku wysłuchują niepotrzebnie, niepotrzebnie są kolejki po południach. No tak jak pan mówi, ludzie siedzą w domach, a awiza są powtórne po tygodniu, a pierwszego nie było.
Tak jest, doskonale panią rozumiem i wiem, w czym rzecz niestety.
Tak. No przecież,
Jak możemy pani pomóc?
<laughs> no nie wiem, zainterweniować. Interwencje są u pani kierownik, u pani ten, zero odpowiedzialności, zero odzewu, nic, nic. No nie wiem jak to rozwiązać. A po drugie jeszcze poczta, to nie tylko w Głogowie, ale w ogóle poczta nie uznaje upoważnień takich przez notariusza zrobionych pełnomocnictw.
Spróbujemy.
Trzeba mieć pocztowe. Opłata 25 zł za takie upoważnienie, żeby ktoś mógł odebrać, bo nie wszystkie awiza może rodzina odebrać, tylko dana osoba.
Znaczy, czyli mówi pani, że takie specjalne upoważnienie musi być?
Tak, specjalne przez pocztę wydane 25 zł to kosztuje. Pełnomocnictwo to nie obejmuje. Wszystkie inne sprawy pełnomocnik może załatwić, ale na Poczcie Polskiej sądowego sądowego.
Mhm. A to ciekawe.
A nie może odebrać ta osoba, tylko musi być dana osoba, na którą jest wystawione to.
No to ciekawe, co pani teraz powiedziała właśnie.
Tak, tak, naprawdę, że ręce opadają, co się wyprawia. I mówię, później są po południach kolejki, bo listonosze zostawiają, a widzę, ludzie idą na pocztę i to jest niepotrzebne. Gro ludzi siedzi w domu.
Mhm.
Nie wiem, co z tym fantem zrobić. Mówię, były pisane skargi, zero, zero odzewu.
No to my spróbujemy zainterweniować w takim razie.
Także,
Spróbujemy się zapytać, jak to jest i czy listonosz nie ma przypadkiem obowiązku dostarczenia do rąk własnych. Szczególnie, że ja na przykład spotkałem się z sytuacją, kiedy ostatnio miałem odebrać list polecony. Nawet dzwonił listonosz do mojego domu, ja odebrałem, wpuściłem listonosza, listonosz się już nie zjawił, tylko zostawił mi awizo w skrzynce.
no właśnie.
Także byłem bardzo zdziwiony byłem.
No, ale wie pan, ja rozumiem, no nie ma kogoś ten, ale dlaczego nie zostawi? Ja byłam dzisiaj na poczcie, w skrzynce na przykład, nie mam nic, nie mam awiza.
Mhm.
Idę na drugi dzień, mam z wczorajszą datą po tygodniu, znaczy się z tygodniowym tym awizo, no to no, powtórne, powtórne, no a pierwszego nie ma, no.
Mhm. No to już jest lekka przesada.
No jak to jest?
No tak. No dobrze, postaramy się dowiedzieć w takim razie czegoś
Czy uważam, że ludzi nie ma?
A prośbę mam, proszę mi tylko podać ulicę, bez adresu, bez nazwisk, bez niczego.
od poczty. Tylko ulicę.
Nie, to są wioski, to jest miasto, to jest wszędzie, na całym naszym rejonie.
Aha. Mhm.
Dobra.
To nie jest tylko, że to tam na wiosce czy w mieście, to jest w całym mieście, bo jak się stoi w kolejce, to ludzie z miasta przychodzą i mówią, byłam w domu, listonosz był, no i nie zostawił listu, tylko poszedł.
Mhm. No właśnie trzeba sprawdzić, czy im się kompetencje nie pozmieniały.
No, mówię, zero odpowiedzialności, zero.
Bo może, no trzeba sprawdzić właśnie, bo może się okazać, że oni nie mają w dobie pandemii, może są jakieś wymogi, o których my nie wiemy i których...
Proszę? Nie, to nie jest tylko pandemia, to jest cały czas.
Nie? Okej. Aha, no dobra, no to my się dowiemy.
To jest cały czas. To jest na osobę.
To my się dowiemy i się postaramy odpowiedzieć na to pytanie.
Przynajmniej postaramy się dowiedzieć.
Tak, no postaramy się właśnie. Co i dlaczego nie gra i dlaczego tak się dzieje, że właśnie ludzie są na przykład w domu, a awizo jest w skrzynce. Dziękujemy bardzo za ten telefon, pozdrawiamy i no właśnie.
Pierwszy dość obszerny, ale ładnie wytłumaczone wszystko, przekazane, o co chodzi.
Konkretny temat.
No, zobaczymy, zainterweniujemy, spróbujemy się coś dowiedzieć.
Odbieramy kolejny telefon w takim razie. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Drodzy panowie, ja w takiej sprawie konkretnie to jest Piastów, te ulice, gdzie są domki jednorodzinne.
Panie.
Była tam niedawno oddana ulica i chodniki, właśnie tam, gdzie są te domki jednorodzinne. I proszę pana, nie wiem, czy trzeba by było tam wysłać więcej patroli, częściej przynajmniej. Tam jeżdżą auta dosłownie jak na motokrosie. To jest straszne. Tam wychodzą dzieci, To jest między innymi ulica Bolesława Wysokiego. Naprawdę urządzają sobie tam rajdy. To jest nie do pomyślenia. To nie znaczy, że jak jest oddana nowa ulica, nowe chodniki, to można robić tam, co się chce. I właśnie z taką prośbą, no kierowcy naprawdę, nie wiem, czy nie mają żadnego wyobrażenia, że przecież wybiegnie dziecko z takiego domku i jest naprawdę tragedia. Mi włosy, niech mi panowie wierzą, gdzie byłam u syna, stanęły dęba, dosłownie pisk opon i to jest naprawdę nieraz. Już syn nawet do mnie mówił, już kiedyś mówi, wyjdę naprawdę jak dorwę takiego, ale ja mówię, dziecko, to świadczy tylko o twojej kulturze, tak? I być może trzeba by było gdzieś tam tą naszą policję poinformować, żeby tam po prostu częściej się pojawiali i zobaczyli, co tam się wyprawia.
No tak, niedawno zrobiona asfaltowa
Dobrze, mamy Bolesława Wysokiego.
Tak, tamte wszystkie, tak, tam jest niedawno oddana właśnie nowa
Mechtyldy Bolesława
Tak.
ulica, chodniki i naprawdę jest to świetnie zrobione, bardzo, bardzo fajnie to miasto zrobione, ale mówię, co tam samochody, kierowcy samochodami wyprawiają, to no przekracza wszelkie granice.
Wysokiego i książąt Żagańskich.
Dobrze, dziękujemy.
Przekażemy pani sugestię służbom mundurowym, żeby faktycznie może patrol częściej tam zaglądał. No i apel do kierowców, żeby nowej drogi Bolesława Wysokiego nie traktowali jako toru wyścigowego.
No dokładnie, dokładnie, drodzy panowie.
Bo to nie do tego służy.
Dziękuję ślicznie i życzę miłego dnia.
Dziękujemy również. Wzajemnie. Do usłyszenia.
Również miłego dnia.
Pozdrawiamy.
Będzie miły, pewnie, że będzie miły. Po takich merytorycznych telefonach jak dzisiaj to zdecydowanie tak.
Będzie, musi być. Czyli Bolesława Wysokiego, księżnej Mechtyldy i książąt Żagańskich. To tam akurat nowe dróżki.
Tak jest. Nawet dzisiaj o tym w audycji będzie mówił prezydent Głogowa Rafael Rokoszewicz o 10:15, bo słuchamy.
O, widzisz. No to mamy telefon kolejny. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Słuchamy.
Proszę pana, ja w sobotę się wybrałem z wnuczką, z wózkiem do Multiboxu. Na spacer, na zakupy.
Mhm.
I teraz z Multiboxu chciałem przejść do Kauflandu. Wie pan co, że mało by mnie samochody nie potrąciły. Nie wiem, jak teraz bezpiecznie tam mogę przejść.
Znaczy, ogólnie powiem wprost, no tam ma pan pierwszeństwo.
Ja wiem, ale kierowcy nie wiedzą.
No ale kierowcy powinni o tym wiedzieć, bo jeśli kierowca nie wie o tym, to nie powinien w ogóle mieć prawa jazdy.
No i teraz właśnie przychodząc, a ta droga wyjazdowa, co tu jest na rondo, na wojska, tam cały czas te samochody stoją i one nie chcą przepuszczać, tylko cały czas wjeżdżają.
No tak. No tutaj kwestia znajomości przepisów i kultury
Ja nie wiem, jak.
Tak właśnie. No kultura, w ogóle kultura to nam się kłania ostatnimi czasy, zauważyłem.
wzajemnej.
Nie wiem, czy za ciepło się zrobiło i za mocno nam słonko trochę przygrzało,
Przygrzało.
Ja nie wiem, czy możliwość przez środek tam może jeden pas puścić, chociaż przejście taki dla pieszych.
bo to tak faktycznie. Znaczy ogólnie rzecz biorąc na tym terenie, od Multiboxu, tak jak pan mówi, jeśli chce pan się dostać do Kauflanda, to cały ten teren teoretycznie jest terenem, gdzie maksymalnie można jechać 10 km na godzinę, nie szybciej.
Nie wiem.
I wszystko w tym temacie, tak na...
I wszystko w tym temacie. Tam samochody w ogóle nie powinny jeździć więcej i szybciej, bo to nie jest droga szybkiego ruchu.
Ale nie, ale wie pan, jak to jest w teorii.
Ale ja to doskonale rozumiem.
Nie powinni, ale
I my sobie możemy mówić jedno, a kierowcy robią drugie.
tak. No nic, ja miałem taką sprawę.
Mhm. No ale to, drodzy kierowcy, jeśli jesteście w tym terenie, tak jak tutaj nasz słuchacz mówi, to pamiętajcie o tym, że na takim parkingu dużym, no to pieszy ma pierwszeństwo, a nie wy, drodzy kierowcy. I bardzo dziękujemy za ten telefon.
I wolniej, wolniej.
I proszę też przy okazji, dużo zdrówka życzymy i proszę uważać na siebie, bo to
Ja również dziękuję, do widzenia, miłego dnia.
wzajemnie, do usłyszenia.
Pozdrawiamy. Do usłyszenia.
No widzisz, no tak to właśnie jest z tymi dużymi parkingami. Pamiętajcie, drodzy kierowcy, na każdym dużym parkingu to pieszy ma pierwszeństwo, a wy musicie mieć oczy dookoła głowy. Niestety.
No i wzajemny szacunek, jeden do drugich.
Tak, kolejny telefon odbieramy.
Pieszy do kierowcy, kierowcy do pieszego. I mamy... Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
Słuchamy.
Dzień dobry, proszę pana, ja mam taką wiadomość, chodzi o te żywopłoty, wie pan, jak się jedzie z Castoramy w kierunku na dół, jak wyjeżdża z Castoramy prosto do ronda na dół i później w lewo ku kościoła. A te żywopłoty blisko są przejścia i są tak wysokie, że pieszy jak wchodzi na przejście, to jego nie widać, nie? I to nie trudno o wypadek. Proszę to sprawdzić.
Proszę jeszcze raz zlokalizować z Castoramy w kierunku.
W kierunku, jakby z Castoramy prosto pan wyjeżdża w kierunku jednostki wojskowej, Wojska Polskiego. Na dół i później koło kościoła w lewo i dojeżdża się wtedy do ulicy Wojska Polskiego.
Ale to na pewno czy to na pewno z Castoramy?
Na pewno Castorama?
Z Castoramy na dół, nie, jakby jechał. Nie w prawo, nie w lewo, na Legnicę, nie na Zieloną Górę, tylko do miasta. I tam jest
Czyli
Czyli co?
później kościół, no to jest, jak to ten kościół nowy się nazywa, no. No, a przy każdym przejściu to jest wysoki żywopłot, że nie widać pieszego, jak wchodzi bezpośrednio na przejście.
Zielonoświątkowy?
To jest, o to chodzi, nie? Ale to w większości przejściach jest tak, że pieszy przychodzi, od razu wchodzi i prosto jest na
Ale w
Znaczy, wie pan co,
wejściu.
którym mieście?
bo mamy problem właśnie z ogarnięciem miejsca, bo mówi pan...
Czy to w Głogowie?
A z Castoramy, nie pan,
No, tak, bo
Ale
wyjeżdża pan z Castoramy, tak?
jesteśmy...
mówi pan o Głogowie?
O Głogowie, tak.
Bo jak zjedziemy, prosto jak pojedziemy z Castoramy, to jedziemy ulicą Spadzistą.
W stronę stadionu jakby.
Tak, na dół spadzistą pan jedzie. Dojeżdża pan do takiego ronda małego?
Do stadionu dojeżdżamy, nie do ronda.
A to a nie Castorama, przepraszam,
Nie ma tam żadnego ronda.
No właśnie, dlatego...
tutaj z Carrefoura, to jest u góry, jak jedzie.
A, już
A, no to teraz.
A, no, teraz już wiem.
jesteśmy w domu. No, to teraz już jesteśmy w domu.
No, nie z Castoramy, przepraszam, jeszcze raz. Nie, tu z góry, jakby pan jechał, to jest, jak to się jedzie, Tesco raczej, nie to, jeszcze gorzej, Tesco.
No to pan nam zrobił dzień teraz, dobra.
No to pojechaliśmy przez całą obwodnicę.
To już wiemy, czyli na Koperniku.
Ale wie pan już, o co chodzi, niech będzie, że z Tesco wyjeżdżamy na dół.
Czyli tak, już jesteśmy na Koperniku. Nie na Zieloną Górę, nie na Legnicę, tylko w miasto, w Kopernik wjeżdżamy. I tam mamy małe rondo i tam są żywopłoty.
O, właśnie i kościoła Kopernik, wysoki żywopłot jest. Dobrze, z
Dobra.
Teraz
Castoramę pomyliłem.
I
okej, teraz okej.
No.
teraz wszystko wiemy. Dobra, dziękujemy w takim razie.
Wysokie żywopłoty, jak ktoś jest taki duży, 1,50 m, to go nie widać, nie? I prosto wchodzi pod samochód.
Taki duży 1,50 m, też dobre, też dobre.
Tak. Dobra.
No, duży, 1,50 m.
Dobra, będziemy się upominać tam, żeby troszkę krótsze były.
No.
Niższe.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy.
Ale tak jak Bartku powiedziałeś, pan zrobił nam dzień, zdecydowanie, tak.
Tak, ewidentnie. To był jeden z weselszych telefonów, jakie ostatnio miałem przyjemność odebrać.
Czyli nie Castorama, nie Carrefour, tylko Tesco.
Halo, dzień dobry. Tak, którego już nie ma.
Była. Tak, słuchamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No właśnie słucham was i <clears throat> tego pana, który mówił tutaj, że tak samochody jeżdżą. Ja jestem też kierowcą i muszę powiedzieć, że ci piesi, to oni teraz uważają, że oni mają wszędzie prawo.
I tu pani też ma rację.
Czy wie pan, jak oni chodzą?
Wiem.
Idzie mamusia z telefonem, siatkami, a dziecko idzie za nią. Przecież
I też ma pani rację.
tam proszę pana, to nawet 10 na godzinę nie można jechać, bo co chwilę trzeba przystanąć.
Mhm.
No, druga sprawa, że po zmianie przepisów niektórzy piesi faktycznie czują się jak nie powiem jak.
Tak, bezkarnie w ogóle się czują.
Muszą pamiętać też, że nie mają kilku żyć.
No ale tam nie ma przejścia, tam auto musi jechać, ale ten pieszy, on też się musi dostosować, że auto jedzie, a oni uważają, bo oni słuchają teraz, że oni mają wszędzie prawo i chodzą jak chcą.
Tak właśnie, tak jak pani mówi. Tak jak pani mówi.
Jak im się podoba, tak sobie idą. A mamy, które przechodzą na przejściu, rzadko kiedy mama bierze dzieci za rękę i z nimi przechodzi po przejściu. Ona jest zajęta komórką albo ma w uszach i sobie idzie, a dziecko idzie z tyłu za nią.
Słuchawki. Mhm, dobrze.
Bardzo często to się zdarza. Także
Także apelujemy.
Tak,
I do pieszych.
ja kierowców nie
i do kierowców.
Mhm.
bronię, bo sama jeżdżę i też uważam, ale oni też powinni uważać, a nie tylko słuchać, co się mówi, że piesi ma pierwszeństwo, albo pan się zatrzymuje, a oni sobie stoją.
Jak najbardziej.
Pan nie wie, czy oni przechodzą. Ona sobie stoi i rozmawia, ale przy przejściu.
No to jest właśnie kolejna kwestia i interpretacja przepisów, które weszły w życie niestety, bo my musimy się jeszcze jako Polacy nauczyć bardzo wielu rzeczy, jeśli chodzi o przechodzenie przez przejście, bo jak się stoi przy przejściu, to się przechodzi, a nie się rozmawia albo czeka na kolegę z drugiej strony.
No więc właśnie o to chodzi.
Zgadza się.
Właśnie.
A my później się zatrzymujemy.
I bardzo często to się zdarza.
My pięknie
A ja się zatrzymuję i czekam. A ona mi kiwa, że ja mam sobie jechać.
No właśnie. No.
A za chwilę się zdecyduję, a dobra, jednak przejdę.
Tak, to jest też tak może być.
No. Także to ja bym miała tyle.
Dziękujemy.
dziękujemy pięknie.
Dziękujemy bardzo, wzajemnie.
Miłego dnia życzę.
Również.
Miłego dnia życzymy.
Także apel do kierowców, apel do właśnie pieszych,
O zrozumienie siebie nawzajem.
Tak.
do rowerzystów też.
Na temat dla reportera zapraszamy w piątek o 9:15. Dziś dziękujemy za wszystkie telefony i ruszamy w teren. Znaczy ja konkretnie.
Gdzie jedziesz?
Ja aktualnie na konferencji, a potem sprawdzić coś.
Dobra, to a słyszymy się w piątek 9:15.
Oczywiście.
W poniedziałki, środy i piątki od godziny 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny 9:15 temat dla reportera.